Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek playlisty i serii Informacje. Dzisiaj mamy do omówienia kilka ważnych spraw odnośnie nadchodzących serii, które mam już zaplanowane, więc playlista, seria World of Tanks Pluton wejdzie od razu yy, dzień po poprzednim filmiku. Yy, nie licząc tego jak go, nie licząc tego jak go wstawię dzień po filmiku. World of Tanks i codzienne bitwy też od razu po tym yy, po tym filmiku podobnie, od razu po World of Tanks Pluton pierwszym odcinku. Także Diablo trzy Głębokie Szczeliny to pierwszy dzień świąt wielkanocnych i będzie raz w tygodniu. Miecze i sandały trzy Solo Ultratus Bosy oraz Miecze i sandały trzy Solo Ultratus yy, zwykłe, co postacią gram. Sezon pierwszy będzie pierwszego dnia wakacji oraz też inne serie będą może wcześniej, może później, ale na wakacje też dużo będzie. Więc World of Tanks Pluton nie wytłumaczyłem, ale to będzie gra, w której y, jeżdżę czołgiem w Plutonie dwu- albo trzyosobowym. Głównie z moim kolegą Togor kropka p l. Nazwa będzie w pierwszym odcinku. Togor kropka p l oraz jakimś innym, albo dwoma innymi, albo w ogóle bez Togora. Po prostu z kimś innym we y, dwie albo trzy osoby. A playlista World of Tanks Niecodzienne Bitwy to będzie seria, w której zdarzają się niecodzienne bitwy. Czasami pod względem Lineage'a, czasami pod względem jakiejś sytuacji, głównie o to chodzi, że będą sytuacje, w której będę uczestniczył, albo y, sojusznicy będą uczestniczyć, w której będę analizował i pokazywał wam, żebyście wiedzieli, co się może zdarzyć ciekawego w tej grze. Dodatkowo planuję jeszcze serię Zagrajmy w Epic War pięć z internetu. Bardzo fajna gra, którą nagrywałem actionem przeglądarki. Chciałem wstawić na YouTube'a, ale nie mogłem, to teraz dzięki O B S-owi będę mógł. Bo on bardzo dobrze radzi sobie z przechwytywaniem okien. Znaczy może nie za dobrze, ale w miarę dobrze, lepiej niż przechwytywaniem gier, skoro yy, trochę nie czyta gier. Ale jest jakiś sposób, żeby to ustawić, bo Diablo dwa chcę nagrać i spróbuję dołożyć wszelkich starań, żeby tak się stało. Dodatkowo chcę jeszcze y, zagrajmy w Bogowie Wojny, to też y, Goods Coś takiego, gra Goods War, taka, że się tworzy gladiatora, nie tak, zupełnie co innego niż miecze i sandały i się atakuje innych, ma się jakieś zdolności i tak dalej. Wszystko to opowiem. Dodatkowy odcinek może zawierać różne treści, ale i tak będzie ciekawy. Na razie myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja byłem Mistrzu. A wy komentujcie, jeszcze raz subskrybujcie, oceniajcie, a także łapkujcie i czekajcie na odci- kolejny odcinek tej serii, który wejdzie od razu po przesłaniu. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!